Biesal w gminie Gietrzwałd był areną międzynarodowego turnieju w rugby siedmioosobowym.
Łącznie jedenaście klubów uczestniczy. Na naszym turnieju mamy ich osiem, z naszą drużyną oczywiście. Dwa łotewskie, dwa litewskie i cztery polskie kluby w tym momencie są. I mamy wszystkie najlepsze kluby siódemkowe z całego basenu Morza Bałtyckiego.
Mecze rozgrywano w formule dwa razy po siedem minut. Każda z drużyn liczy siedmiu zawodników, którzy mogą podawać piłkę rękoma tylko do tyłu. Kopnięcia dozwolone są w każdym kierunku. Widowiskowymi elementami tej dyscypliny są także stałe fragmenty, jak młyn i podwyższenia.
Hard work, lots of training, talking with the players, doing analysis, uh, telling them what to do and how to do.
Ciężka praca, dużo treningów, rozmów z zawodnikami, ustaleń co i jak mają robić.
Um, they have clear instructions what to do on the field.
Mają jasne wytyczne, co robić na boisku. Wszyscy mamy swoje role.
So uh, we all have our roles.
The stadium is in quite strange place in the in the forest, so it's uh, it's strange to play here, but the field field is quite good, so we're looking forward and, and it's okay.
Stadion jest w dość nietypowym miejscu, w lesie. Trochę dziwnie się tu gra. Boisko jest niezłe, więc czekamy na mecz. Nastroje są dobre. Warunki pogodowe i padający deszcz nie rozpieszczały zawodników, co utrudniało realizowanie taktyki. Jednak na boisku nie brakowało emocji.
Dyscyplinę trzeba mieć. Czasami wiadomo, emocje biorą górę, tak jak u mnie w tym meczu, ale no trzeba mieć tą chłodną głowę, żeby bezpotrzebnie nie robić żółtych kartek, tak?
Staraliśmy się bardzo rozrzucać piłką w lewo, w prawo, by obrona za nami biegała. Przygotowaliśmy się również fizycznie do tego meczu, postawiliśmy sobie stałe fragmenty.
Organizację wydarzenia finansowo wsparły gmina Gietrzwałd oraz Urząd Marszałkowski Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
To jest zaskakujące, że tak mała miejscowość może przyjąć imprezę międzynarodową i a z tym mamy dzisiaj do czynienia. W turnieju grają drużyny z Litwy, z Łotwy. No to jest bardzo budujące. Tak samo środowisko rugby buduje obiekt, poprawia go.
Turniej rugby w Biesalu odbył się już po raz piąty.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.